Siema, siema i to w nowym odcinku z CSGO Skinsa na moim kanale. Następnie chciałem wam przypomnieć o tym, że macie 2300 zł do wygrania z moim kodem. Trzeba minimum 20 zł wpłacić, żeby mieć szansę na każdego z tych czterech skinów, czyli 3 koski i jedne rękawiczki. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę, także myślę, że całkiem spoko. Jest to dodatek dla tych, co wpłacają z moim kodem i pamiętajcie, że to jest dodatek, nie? Wpłacacie sobie na przykład, nie wiem, 200 zł, wygrywacie jakąś piękną koskę i możecie jeszcze jedną z tych trzech kos albo rękawiczki dostać. I pytacie się mnie też często w komentarzach, kiedy to się wylosuje. To nie jest zależne ode mnie, to w losowym momencie się wylosuje. Rękawiczki się wylosowały po 2 tygodniach, a kosa to na przykład czeka już bardzo długo, więc mam nadzieję, że w końcu się wylosuje i że w końcu ktoś z was wygra, bo mi też na tym zależy, żebyście wygrywali po prostu z moim kodem jak najlepsze skinki, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć plusik, wpisać sobie tutaj kodzik Grabidal18, daje wam 10% więcej do wpłaty oraz 2,10 na sam start. Na stronie jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przez do was bardzo szybko, dosłownie w minutkę. Oprócz tego wpłacając teraz na przykład, nie wiem, 154 zł, otrzymujecie 7334 punkty eventowe, bo trwa evencik i punkty eventowe możecie sobie wykorzystać tutaj w Król Wzgórza, wpłacając punkty eventowe za dane miejsce, które zajmiecie na koniec eventu, otrzymujecie skinka. Za pierwsze miejsce Sławówka Hydra za ponad 10 koła, za drugie M9 Doppler, więc naprawdę grube to są nagrody, wiele kos, wiele rękawiczek i wiele skinów, więc myślę, że całkiem spoko. Tu sobie możemy ustrzelić skinki, tu lecą skinki od 10 groszy na 10 zł, no i chyba nam nic nie poleciało, no niestety. No i tutaj możemy wrzucić sobie 100 koła klasycznie, jak będzie powyżej stówki jest super. Jest 121, więc jest naprawdę fajnie. Oprócz tego mamy na stronie Daily Case'ika, co 24 godziny możecie sobie go otworzyć, także myślę, że też całkiem przyjemne. Zobaczmy, co dostaniemy. I nie dostajemy nic ciekawego niestety, ale jest szansa tutaj na coś fajnego, a nawet jak leci gówno, to warto sobie otwierać, bo jest to za free. A i tak macie 2,10 na sam start z moim kodem i możecie sobie dozbierać do jakichś lepszych skrzynek, więc całkiem spoko. I na samym dole jeszcze macie darmowe skrzyneczki do wbicia na social media. Dobra, dziś przygotowałem się, mamy więcej sianka i idziemy testować dalej tą skrzyneczkę. Robimy ją 20 razy na trybie Jester, czyli wszystkie skiny w danej skrzynce są na równym procencie i robimy to na dwie osoby. Po prostu, ja chcę wygrać, to będzie potężna bitwa. 40 koła. No możemy sobie na to pozwolić, mamy naprawdę ogromny budżet. Mamy jeszcze Lorkę, Howla, bo ja trochę grałem poza odcinkiem. Mamy naprawdę ogromny budżet. Naprawdę w ostatnich odcinkach jest cudownie. Pierwsza skrzynka, no dosyć średnio. Druga skrzynka już lepiej, chociaż on też dostał dobrze. No nic wybitnego tu jeszcze nie było. No teraz jest dla niego szafir. Dobrze, że bez StatTraka, bo chyba ze StatTrakiem 12 koła kosztuje coś takiego. No tutaj lipa. No, problemy są, problemy są. Okej, koska, no ona nie jest droga. 5 skrzynek za nami, no już właściwie 6. Leci siódma i nic ciekawego, nic ciekawego póki co. Ikarius Fell na prawo. No ja mu coś tam daję, ale mi nie. Bardzo mi się to nie podoba. Ale zaraz jakby te rękawiczki wpadły. No one najczęściej wpadają te za 10 koła well worn. Przynajmniej tak wczoraj było, we wczorajszym odcineczku. Ktoś nie widział, zapraszam sobie nadrobić.
No nie no, powiem tak, ta bitwa, no wczoraj ta skrzynka, połowa bitwy za nami i jest naprawdę źle. Wczoraj ta skrzynka dawała tak niesamowicie, a dzisiaj, no jest źle, no jest źle, naprawdę, no za trzy koła. Trochę się zbliżamy. Okej, szafir. I to w StatTraku wychodzimy na prowadzenie. No i bitwa się już zwróci, tylko byleby wygrać. Ale jeszcze mogłaby coś fajnego dać. Bo ta skrzynka lubi zaskoczyć tymi rękawiczkami. O tym mówiłem. Minimal Wear 25 koła. Najlepszy drop z tej skrzynki. Dobra, cofam wszystko, co mówiłem. Ta skrzynka jest dalej najlepsza. Ej, dobra, to jest powalone. Ta skrzynka jest naprawdę niesamowita. Naprawdę niesamowita. Uwielbiam ją. Jeszcze trzy skrzyneczki. Kolejny szafir. W Factory New. Dziękuję serdecznie. Dwie skrzyneczki. Tutaj nic. A bardzo ładny kałaszek. To był chyba mój pierwszy kałach w ogóle, jak się nie mylę. Jeszcze M9 mi podbił. Dziękuję serdecznie. Patrzcie to, ile my wygrywamy w ostatnich odcinkach. No ja w to nie wierzę po prostu. Dobra, ja sobie zostawiam te rękawiczki. Zostawię sobie tą M9. Zostawię sobie tą koskę. To sobie sprzedam. I zrobię dla was dłuższy odcinek. Zrobię. Niech będzie. Zróbmy sobie jeszcze 20 takich skrzynek. Bo jest i tak giga profit. Nawet jak to przegramy, to będziemy na zero z dzisiejszego odcinka. Więc to jest niesamowite. Nawet na plus będziemy chyba i tak. Dobra, zróbmy sobie teraz, wiecie co, na 3 osoby. I tyle. Niech będzie to dłuższy odcinek wyjątkowo, bo dawno nie było. Wszystkie odcinki mają 5-6 minut. To zróbmy dzisiaj chyba z 7-8 nawet wyjdzie. No, niech będzie, niech będzie. Mam nadzieję, że się ucieszycie z tego, bo w sumie nie wiem, czy jak jest wolicie. O, fajny, fajny kałaszek na sam start. Minimal Wear StatTrak, bardzo mi się podoba. Chociaż lepiej dostał Alex, ale i tak nie ma źle. Tak ta skrzynka w ostatniej bitwie na przykład na końcu się odpaliła, więc jeszcze mam luz. Jedne rękawiczki mogą zmienić wszystko, ale tutaj piątkę dostał. Ojojoj, field tested 13, okej. Jakby Minimal Wear dostał, to już by była lipa. Kolejną M9 Alex dostał, no i my jesteśmy daleko w plecach za nimi. Okej, już nie jesteśmy, Szafir, wracamy na drugą pozycję się plasujemy teraz. Plasujemy? Chyba tak się mówi, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale dobra. Jest nieźle, idziemy wszyscy równo w miarę teraz. Icarius Fell dla Rosso. I on sobie podbija tylko swoje prowadzenie i bardzo mi się to nie podoba. Kolejny Icarius Fell dla niego. Już mam ponad dwie dychy. Po tej skrzynce będzie połowa bitwy, no jest połowa. No i powiem tak, no pula tu się zapowiada niezła, chociaż nic wybitnego jeszcze nie poleciało poza tam tymi rękawiczkami dla Rosso i Szafirem dla mnie. A, no i dwie M9 Alex został, ale no to wiecie, jeszcze nie było... Tylko jedne te rękawiczki były, o to mi chodzi. A mógłby jakieś polecić tutaj dla nas Minimal Wear znowu. Nie obraziłbym się.
Aha, drugie rękawiczki i to field tested znowu. Nas tylko minimal wear rękawiczki ratują w tym momencie. M9, ale on Szafira trafia za 11 jeszcze w StatTraku. No minimal wear rękawiczki nas tylko ratują, chociaż już teraz to nawet same rękawiczki nam nie pomogą. Ale jakby te rękawiczki coś jeszcze wpadło, no trzy skrzynki do końca zostały w tym momencie. I już dwie. I on trafia jeszcze Bowiego. No nie no, to jest raczej GG. No chyba, że teraz minimal wear rękawiczki. O, może i są minimum, no nawet nie, <laughs> nawet te nie są minimal wear, ale to i tak by nic nie zmieniło. I na sam koniec jeszcze M9 dla Rosso. No niestety, ale i tak kończymy odcineczek z profitem. Także ja wam dziękuję, mam nadzieję, że wam tak samo oddaję jak mi z moim kodem. Mój kodzik jest najlepszy, macie 2300 do wygrania, no i oddaję mój kodzik, oddaję. Wiele widzów wygrywa z moim kodem, także mam nadzieję, że i ty wygrasz. Łapka w górę, subik z dzwonkiem, kodzik Grabidal18, wszystkie linki w opisie. Widzimy się oczywiście jutro, trzymajcie się, elo.